Warta Gorzów zostaje w trzeciej lidze. W ostatnim meczu sezonu warciarze pokonali 2-0 Lechię Zielona Góra i zapewnili sobie ligowy byt.
Gratulacje tutaj dla zawodników, że potrafili tak w trudnym momencie, tak w trudnych okolicznościach udźwignąć kolejne spotkanie. W ostatnich 5 spotkaniach 4 zwycięstwa.
Od początku spotkania gorzowianie wyglądali na bardziej zdeterminowanych i przekładało się to na obraz gry. Już w czwartej minucie prowadzenie Warcie mógł dać Jakub Duda. W 27 minucie po tym starciu w polu karnym Lechii sędzia Marek Kopaliński podyktował wątpliwy rzut karny. Do jedenastki podszedł Paweł Kraus i dał Warcie prowadzenie. Do przerwy przyjezdni skromnie wygrywali, choć w 35 minucie bliski wyrównania był Przemysław Mycan, ale po jego strzale piłka odbiła się od słupka.
Przed meczem sobie zakładamy co innego, wychodzimy i praktycznie nic nie realizujemy z tego, co sobie zakładamy i tak jak powiedziałeś, chyba ten mecz jest podsumowaniem tej rundy wiosennej.
Krótko po przerwie w 53 minucie stuprocentową okazję na wyrównanie zmarnował Aaron Attenstadt. Przez kilkadziesiąt minut grę prowadziła Lechia, ale nie przekładało się to na sytuacje bramkowe. Gdy wydawało się, że Warta minimalnie ogra Zielonogórzan, w 93 minucie skuteczny kontratak przeprowadził Dawid Ufir i tym trafieniem ustalił wynik meczu.
Jak tacy prawdziwi faceci po prostu w tych najtrudniejszych chwilach potrafiliśmy się wziąć za przysłowiowe jaja, złapać i wyjść na boisko i robić te punkty, które były dla nas kluczowe dla utrzymania.
Porażki na zakończenie sezonu doznała Carina Gubin, która 3-5 uległa w Wodzisławiu Śląskim Odrze. Mimo to Gubinianie zakończyli sezon na 5. miejscu. Lechia zajęła 9. lokatę, a Warta 13.